Cześć! Witajcie w trzecim odcinku z Cywilizacji 6 scenariusza Wikingami. W dzisiejszym odcinku... Dobre pytanie, co w dzisiejszym odcinku? Chyba ten ustrój sobie nowy opracujemy. Przepędzimy barbarzyńców. No i nowe miasto pewnie będzie zrobione. Jak tam punktowo? No dosyć dużo i dużo punktów. Ale nadal niestety z Karolem Wielkim i Bazylim, no to nadal do nich nie mamy podjazdu. Jak ta mieścina szkocka. Są i strzemiona. A to małą koleżką sobie chyba popłynę. Testować ich gdzieś. Ocie, tu już mają kuszników. Niebezpiecznie. Ale rozwalę tych kuszników i spróbuję coś napaść. Tutaj mógłbym się siedzieć na Irlandii, ale za duże ryzyko. Chyba teraz... Szkutnictwo chyba. Wielki admirał też będzie niebawem. Zaś statku płyń na północ, bo muszę kimś dopłynąć. Ty też tędy płyń, ty też płyń. Tutaj budowniczowie na północ i nie na północ. Se wykupię te jelenie, se wykupię. Tutaj atak na ich. Oba konie przepędzone. I ekstra, tak powinno być. Ten zaś łucznik idzie tutaj. No i to chyba nie będzie wielki generał, tak mi się wydaje, że będzie wielki generał za niebawem.
Się kolego lecz. Tutaj znowu biją. A tych bije dzielnica wojskowa. Ojej. Dobra, są rycerze, są i ci. Husklarowie, czy jak to im tam. Te antydystansowce. Antydystansowce, co to? W waszym przypadku ja bym się wycofał grzecznie i się wyleczył. Wami bym się wyleczył, wami bym się wybrał gdzieś na zachód. A wami to nie, to bym musiał chyba zaatakować. Z nadzieją na promocję. Husklerowie mają dobry rdef przeciwko dystansowym, ale mili są dosyć przeciętni. Nidaros, dobra, tutaj nie będzie w Nidaros. Ten akwedukt. Pyk. Przepędzę ten obóz? Tak, chyba przepędzę ten obóz. Ekstra. Przepędzę ten obóz. Tym przepędzę tego kunia. Wolin. Coś bym kupił. Nie, może w Wolinie kupiec by się przydał. Dobra. Niech będzie kupiec do Wolina za ten hajs. A budowniczowie niech robią to, co dla budowniczych. I Husklarowie, dobra. Skipnąć turę. Kogo biją? No oczywiście, że biją tych obitych. Oni nie są głupi. Te Brytole nie są takie głupie. W takim razie ciebie, kolego, wycofamy się tobą. Ty będziesz zbierał oklep, ty będziesz się leczył. Tutaj Bjarni Herjulfsson. Mam nadzieję, że to powiedziałem dobrze. No i koniec wielkiego admirała? No trochę dziwne, ale moim zdaniem wielcy admirałowie, wielcy generałowie wcale w tym scenariuszu nie dają boosta do jednostek. No dają się inne boosty, ale no do jednostek jak na złość nie dają.
Właśnie, gdy się dojdzie z Grenlandii, już 500 złota, z punktu zwycięstwa w kolejności opartej o aktywację. Dobra, zacznę sobie tam w tej, tam u Duńczyków. Chyba moi sąsiedzi jakieś robią dziwne dźwięki. Nie pytajcie mnie dlaczego, bo nie jestem wszechwiedzący, drodzy widzowie. Chociażbym chciał, ale z drugiej strony pewnie tak jak w Indianie Jones. Zamiast zysków miałbym z tego same straty. Ażby mi się mózg usmażył. Kto oglądał Indiego czwórkę, ten wie, o co mi chodzi. Nadal statki biją, ale oni mają trzymać oklep. Madgildi, dobra. Tym se dopłynę, tym też dopłynę, tym muszę zaatakować niestety. Jest pewny awans, tylko że będę mógł go nie wykorzystać. Z Oslo kolejny kupiec. Na Wolinie dzielnica, może niech będzie biznesowa na Wolinie. Aż plus 5 ekstra. Tym łucznikiem niech idzie ci Husklarowie, dobra, może też. Tylko ty, kolego, spróbuj nie zostać zesnajpionym przez Brytoli tam, a raczej tylko nie przez Szkotów. Będziesz miał, kolego, awans, mam nadzieję tylko, że go wykorzystasz mądrze, a raczej ja go wykorzystam w twoim imieniu. O, tak. Będzie tutaj ten, a w kolejce na przykład mury. Niech będą mury, niech będą mury. Oby tylko nie runęły, jak w tej piosence. Tej. No cwania, jak się wycwaniły. Awans, awans, awans jest awans. Jest era Hastings. Teraz wikingowie, najemnicy, jest kusznictwo, jest ustrój. Oligarchia, czyli jednostki lądowe w zwarciu dostają boost do siły bojowej. Na przykład... Dobra, może najazd, chociaż jest morski. Najazd, dobra, najazd. Wielkiego... To sportową też by się przydało. Weteraństwo może. Awans.
Się ruszam. Tu zaś będę musiał... Dobra. Tym to splądrujemy. I 100 złota. We plemię. O, choroba. To jest Jarosław, miasto też rosyjskie. Czyli co tam jest na południu. A wami, no wami to by musiało się wracać, koledzy. Są te antydystansowe jednostki, o matko. Tego to żem sobie nie przemyślał. Oslo, mury, stocznia, dobra. Stocznia. Okej, tutaj kolejni barbole. Mam nadzieję, że nie przypasa tym swoim osadnikiem. Nadal nie mam podjazdu do Bazylego i do Karola Wielkiego. Właśnie tym służy wielki generał, znaczy admirał wielki, ażeby drogą morską dostać się do tej Winlandii, czyli odkryć Amerykę przed Kolumbem. Biją statki, ciekawe, w statki biją. Oż ty w mordę jeża, nie. Nie, nie, nie. Ani mi się waszła, chudro. Mogę sobie kupić, czy przypadkiem sobie zablokowałem możliwość kupienia? Tutaj w Stavingerze też. Albo nie w Stavingerze, dobra, kolejny langskip wikingów będzie. Budowniczowie niech tartak, nie, nie mogę tartak, no co mogę zrobić tutaj tej jelenie?
I właśnie. Jazda na wschód i połączyć. To prawda, zwolni to trochę, zwolni trochę tego generała morskiego, czyli admirała. Berserkerzy się leczą, czy niech eksplorują, czy nie ma jakichś fajnych... Ojej, są już kusznicy, a to nie są żarty. Okej, dobra. Łucznikami na ten to może nie lepiej, ale na takich składach się chyba jedyne o co do warto kmina to jest to, że się expa nabija dosyć fajnie. Co tu by znowu sobie splądrować lub nie splądrować? Dobra. Biją osobioną łódkę. Jeszcze raz ją biją. Oni się wycofują. Tych ostrzeliwują. Barbarzyńcy. O, ty. Nie, że Szwedzi nam tutaj trochę pomogą. Tutaj ta wyspa będzie taka trochę ciasnawa. Dobra. Nie, tym jednak AFK. Tych gagatków obijemy. Tymi tu se wejdziemy. Was też obijemy. Was wycofamy i wyleczymy. Sprawdza, dalej mają dosyć dużo murków. Leczcie się, wy też się leczcie. Wy zasuwajcie na wschód. I odkrywać Amerykę przed panem Krzysztofem Kolumbem. Proszę. Dobra, może tym tutaj. Tiberzer. Kto to jest? Rycerze bizantyjscy. O panie. Tutaj ma już Bizancjum ma, chociaż czekaj. Zbliżamy się do Turcji, więc bym się nie zdziwił. Budowniczy zaś. Tartak mam? Nie mam tartaka. A żeby mieć tartak, to muszę czekać 6 tury na tartak, dobra. Ty se śpi. Ty se idź na wschód. O, pojedynek łuczników. Boże, z czasem jak czasem. Fajnie z czasem, nawet szybciej te odcinki scenariusza Wikingów. No to jedyne co robisz, to plądrujesz, napadasz. Przy okazji próbujesz odkryć Amerykę przed Kolumbem.
Okej, Łuska znowu dostaje oklep. Awans. Tutaj zaś oklep. I trzeba byłoby taktycznie się... O cie panie! Kuni mi jeszcze jado. No i tak oto padł jeden z najlepszych moich... Ten. Dlatego, drodzy widzowie, nie próbujcie nigdy podbijać Brytanii. Najazd tak. Podbić nie. Bo jesteście szaleńcami, to wtedy good luck, have fun, jak to mówią na internetach. Ty mi się broni, chociaż nie wiem co wskuram. A mi też mogę coś tam, nie wiem, mieć nadzieję. I też jacyś husklarowie z Thetfordu. Że katapultę by zrobił. I w Skane już są mury, czyli teraz dzielnica biznesowa, która to... Albo nie wiecie co, akwedukt. Wy se idziecie tutaj, wy dajecie strzały. Tutaj te cwaniaczki... Dobra. Gdzieś tu jest. Kolejny kusznik. Oj, niedobrze. Jakiś Presław. Wiedzę na temat Lancy, bo zniszczyłem tego, zniszczyłem Jakonia. Matko, gadam jak naprawdę, jak ta ludziska zabiera. Oslo już ma religię. Dobra, tutaj chyba wydaje mi się, że... Dobra. Tymi spróbuję tutaj im napędzić strachu. Ten niech się leczy, ten niech się broni. Tutaj wielki generał niech płynie. Uwaga, barbarzyńcy morscy w tym trybie gierki także są, więc zostaliście, moi drodzy, ostrzeżeni. Kolejna tura. I co będzie teraz? Biją ci wikingowie szwedzcy. Biją i inni. Gdzie tylko, że ja przepędzę ten obóz.
Biją w łódź. Tu też biją w łódź. Akcja relokacja. I nie zgadnę, padną? Nie, nie padli. Zostaje mi jedynie się wycofać gdzieś i próbować was uleczyć. O, awans dla kolejnej łodzi. Ciekawe. Dobra. Okej, dobra. Dobra, może spróbuję iść na teraz tam bardziej Danii, może coś tam porabować sobie w Utrechcie. Czy to jest Bizancjum? A co tu za jakiś... Tutaj, co tutaj najlepszego się kryje? Tmutarakań. Oj, chyba te wszystkie były stany Związku Radzieckiego, to właśnie ten Uzbekistan, Turkmenistan, o te kraje mi chodzi. Czy płynę wielkim generałem? Czy uleczyłem? Tak, uleczyłem. Niewielki generał jeszcze nie dopłynął. No i co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że wam się go tako podobało. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.